Przepraszam, ale ja muszę pomału.
Moja grupa też przechodzi na lewą stronę schodów.
Nie było? To ja tobie.
To jest ta flaga.
W książce nie było słychać, jakby.
Mogę ci ją pokazać.
Nie, inna.
Inna?
Mhm.
Babcia mówi, że tak. Ale zejść. Na tym zamku jest. To już wszystko.
Na zamku jest.
Chyba trzeba iść. Kacper.
Chodź.
My źle idziemy. W tamtą stronę trzeba iść. Bo z tej strony przyszliśmy.
Tam już nie ma gdzie iść.
Dobra. Masz w domu miecz, tak?
Moim, a nie twoim babcia, wiesz?
Wiem, wiem.
Ale u moim, bo ja.
Nawet nie, Paweł się nie.
Nie tutaj.